Strzelam za jeden H P, dawno mnie nie było, ale powolutku wracam do normalności. Mam nadzieję, że coś częściej będę wrzucał. E, dzisiaj chciałbym Wam pokazać nową ofertę Black Friday, e, która jest dostępna e, w sklepie. Mnie generalnie zainteresowało to, że mamy czarną błyskawicę. Jeżeli ktoś, ktoś nie ma tego okrętu w porcie, to jak najbardziej polecam. Jedna z lepszych niszczarek, co prawda są już lepsze, ale moim zdaniem błyskawickę trzeba mieć. Dobra, zerknijmy sobie na pakiety, jakie są. Yy, czyli mamy pierwszy pakiet, yy, który kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dublonów. I w tym pakiecie co mamy? Mamy błyskawicę z czarnym malowaniem. Flaga mnie nie interesuje, w ogóle nic nie daje. Chyba że ktoś yy, zbiera. Yy, co prawda jest O R P błyskawica, ale jeżeli by coś dawała ta flaga, to wtedy by, by się opłacało. Indianapolis, bardzo fajny krążownik amerykański. Oczywiście flaga w bonusie i Mutsu, wersja black. Oczywiście możemy osobno sobie kupić yy, dane okręty. Czyli błyskawica została wyceniona na dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Yy, natomiast Indianapolis dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt yy, i Mutsu siedem i pół tysiąca. Dużo osób się pytało, czy błyskawica pojawi się w sklepie premium, więc no teraz macie niepowtarzalną okazję, żeby ją nabyć. Dobra, w sklepie wiemy co jest, a teraz przejdziemy sobie do otwarcia czarnych kontenerków. Zobaczymy, co Wargaming nam da. Więc mamy dziesięć kontenerków. Zrobimy ładny opening i zobaczymy, co z tego wyjdzie, słuchajcie. Dobra, lecimy. Pierwszy kontenerek. Półtora bańki hajsu. No fajnie, fajnie. Szczególnie, że muszę siódemkę kupić. Drugi kontenerek. dwadzieścia pięć tysięcy free expa. Jak najbardziej ok, free exp zawsze się przyda. piętnaście kamuflaży czarnych. Ok. Co my mamy dalej? Słuchajcie, półtora bańki hajsu. No ja liczyłem generalnie, że wypadnie mi Indianapolis, bo Indianapolis nie mam. Okej. Zawsze się przyda do kapitana. O proszę, insygnia. Dobra, to, to jest bardzo fajna rzecz.
czternaście dni konta premium. Hmm. Myślę, że jest ok. sto sześćdziesiąt dni starczy już. Więc, yy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dawajcie mi tego Indianapolis, no. I cholercie, dwadzieścia pięć tysięcy free expa. No, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Fajnie, że to wpadło. Zawsze można sobie podekspić okręt, nie? Półtora bańki hajsu. Czy będzie Indianapolis? Halo? I lipa, półtora bańki hajsu, więc powiem wam tak, drop kontenerków był jaki był. <laughs> No ale co zrobić? No liczyłem na tego Indianapolisa, niestety Wargaming nie dało mi tego, szkoda. Ale, ale, ale wcześniej czy później jego dorwę. Dobra, jeszcze wam nie powiedziałem o skrzynkach, nie? Jedna skrzynia kosztuje tysiąc dublonków. pięć, pięć tysięcy i dwadzieścia siedem tysięcy, mamy zniżkę trzy tysiące. Dobra, tak się przedstawia sprawa yy, czarnych kontenerków i okrętów. Powiem wam, że kamuflaże bardzo fajnie wyglądają. Zerknijmy sobie na jakiś czarny okręt. Bo, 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 bo. Gdzie my mamy Blacka jakiegoś? Szukam. Mamy. Zobaczmy sobie na przykład Warspite'a, nie? Naprawdę, kamuflaż jest przedni. O. Bardzo ładnie to wygląda. No i daje maksimum, nie? cztery i pół i cztery i pół. Więc tak to wygląda. Dobra, na tą chwilę słuchajcie, koniec. Coś tam na pewno się przekręci jeszcze w tygodniu, jakieś dwa materiały o okrętach. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Na pewno już z tego, co pamiętam, prosiliście mnie, żebym, żebym zrobił materiał na temat Bismarcka. Bismarcka już zbadałem, kupiłem. Co prawda on nie jest jeszcze wymaksowany, ale brakuje mu zasięgu. Dobra, to nie ma aż takiej tragedii, ale na pewno coś o Bismarcku zrobimy, szczególnie o jego sekundarce. A tymczasem żegnam się, pozdrawiam serdecznie, cześć.